Cichaj, baca, cichaj. Czego wy tu?
Biedne kaleki jesteśmy, do góry Kalwarii na odpust idziemy, aby z ludzkiego miłosierdzia skorzystać.
Ale ten tu to nie wygląda na kalikę, co?
A? Może i nie wygląda, ale niemoc straszną ma w piersiach, co go do grobu ciągnie. Módlcie się za niego, dobry człowieku, bo biedny może jutra nie dożyje.
Widzę, że trzeba wam pomóc, dobrzy ludzie.
A, tak, a, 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 a.
Pójdźcie do chaty, pójdźcie, pójdźcie.